Witaj. Przekazuję Ci medytację, którą dostałam od Archanioła Zadkiela. Jest to medytacja poruszająca czakrę solarną i czakrę lunarną. Wykonuj tę medytację codziennie dla utrzymania dobrego przepływu energii w czakrach lub wtedy, kiedy czujesz, że jest Ci to potrzebne. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Zrób 3 głębokie wdechy. Pozwól na to, by każdy oddech coraz bardziej oddzielał Cię od bodźców zewnętrznych. Zrób głęboki wdech. Poczuj, jak unosi się Twoja klatka piersiowa. I długi wydech. Wdech. Powietrze podchodzi aż pod obojczyki. I wydech. Twoja klatka piersiowa zapada się. Wdech i wydech. Oddychaj swoim tempem, spokojnie i głęboko. Jeżeli w Twojej głowie pojawi się jakaś myśl, pozwól jej przepłynąć. Złap ją, puść i wróć uważnością do swojego oddechu. Nie oceniaj ani myśli, ani siebie. Po prostu oddychaj. Pozwól, by oddech rozluźniał Twoje ciało. Rozluźnij punkt między brwiami. Pozwól, by powieki zapadły się. Odklej język od podniebienia. Rozluźnij szczękę. Pozwól, by następny wydech przyniósł ulgę Twoim ramionom. Rozluźnił ręce aż po koniuszki palców. Pozwól, by z następnym wydechem brzuch spokojnie i luźno opadł. Poczuj, jak Twoje uda stają się miękkie i ciężkie. Jak to uczucie komfortu przepływa przez kolana, łydki, aż po stopy. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Wyobraź sobie teraz, że pod Twoimi stopami znajduje się piramida. Jest to srebrna piramida ustawiona czubkiem do dołu. Ty unosisz się nad jej podstawą. To jest Twoja czakra księżycowa. Przypatrz się jej. Zobacz, jak srebrny pyłek wiruje w jej środku. Gdy weźmiesz następny oddech, piramida zacznie obracać się w lewą stronę. Wdech i wydech. Wyobraź sobie, jak srebrne drobinki światła przenikają przez Twoje stopy do Twojego wnętrza. Każdy kolejny wdech wciąga coraz więcej światła do Ciebie. Przez kolana, po uda, po pępek i jeszcze wyżej, do ramion, do czubka głowy. Zobacz, jak Twoje wnętrze pięknie migocze od tych srebrnych refleksów. Wypełnia Cię teraz księżycowe światło. A teraz skieruj uważność nad swoją głowę. Zobaczysz tam złotą piramidę. Jest skierowana czubkiem do góry. Jej podstawa znajduje się niewiele ponad Twoją głową. To jest czakra solarna. Wypełnia ją złote światło. Teraz z następnym wdechem piramida zacznie obracać się w prawą stronę. Wdech i wydech. Zobacz, jak z podstawy piramidy złote światło sączy się i wnika w Twoją głowę. Schodzi niżej przez szyję do ramion. Rozlewa się w dół Twoich rąk aż po czubki palców. Przenika całą klatkę piersiową. Przechodzi przez pępek, biodra i płynie w dół nóg, przez kolana, przez kostki, po czubki pięt. Pozwól, by teraz oba światła przeniknęły się wzajemnie. Spójrz, jak złote drobinki wnikają pomiędzy srebrne, jak tańczą ze sobą swój świetlny taniec. Niech srebro przeniknie złoto, a złoto przeniknie srebro. Niech staną się jednością.
Głęboki wdech i wydech. Pozwól, by ta energia obrysowała całe Twoje ciało. Niech stworzy złoto-srebrny zarys Ciebie. Teraz pozwól jej wyjść poza ten obrys. Zobacz, jak promieniuje przez Twoje dłonie, przez usta. Pozwól, by srebrno-złote promienie wydłużyły się jeszcze bardziej. Całe Twoje ciało promienieje. Pozwól tej energii płynąć jeszcze dalej. Niech stworzy wokół Ciebie wielką, energetyczną kulę. Jeśli masz ochotę, możesz wysłać tą energię jakiejś osobie, komu tylko zechcesz. Możesz wysłać ją kilku osobom, a możesz po prostu promienić na cały świat. Ta energia to anielskie światło, światło źródła, które jest w Tobie i które jest wszystkim. Za każdym razem, kiedy odczujesz potrzebę znalezienia się w bezpiecznym miejscu, to światło będzie na Ciebie czekać. Otuli Cię i udzieli Ci schronienia. Zapamiętaj dobrze tę złocisto-srebrną kulę. Zapamiętaj to poczucie bezpieczeństwa, ciepła i szczęścia, które Ci daje. Teraz poruszaj delikatnie palcami u stóp i u rąk. Uśmiechnij się. Archanioł Zadkiel dziękuję Ci za wspólną medytację światła. Podziękuj mu również. Ja też Ci dziękuję. Otwórz oczy.